Marcjanna, zwycięstwo, dwie twoje bramki. Ty jesteś taką zawodniczką, która lubi się włączyć do ofensywy, zwłaszcza przy stałych fragmentach.
No tak, jestem wysoka i wykorzystuję ten swój wzrost. Tak samo sztab na mnie stawia przy tych stałych fragmentach i ja im się odwdzięczam bramkami.
Dzisiaj do pewnego momentu wszystko szło gładko, sporo dobrych akcji, wynik sześć do zera, no i co później się stało?
Wydaje mi się, że trochę rozluźnienia się wkradło przy takim wyniku. Mam nadzieję, że następny mecz już zagramy pełne dziewięćdziesiąt minut na koncentracji i, i na pewno nie wpuścimy takich bramek jak dzisiaj.
No a następny mecz to nie ma wyjścia, trzeba zagrać na pełnej koncentracji, bo jedziecie do Łodzi i to będzie bardzo ważny mecz w kontekście końcowego waszego wyniku w lidze.
To na pewno, patrząc na to jeszcze jak wyglądał wynik poprzedniego spotkania z Łodzią, to, to mamy taką sportową złość sobie po tamtym spotkaniu i, i cieszę się, że dzisiaj strzeliśmy tyle bramek. Mam nadzieję, że to pokażemy też w kolejnym meczu i tyle samo damy radę strzelić tam.
To był też taki mecz po spotkaniu we Wrocławiu, w którym no, trzeba było jednak udowodnić, że potraficie te gole strzelać.
No to na pewno dobrze, że przyszedł tutaj taki rywal, że wiadomo, nie było to bardzo łatwe spotkanie, ale no udało nam się strzelić te bramki, kończyliśmy to, czego brakowało nam w ostatnich spotkaniach, bo tworzyłyśmy te sytuacje i nie było tego wykończenia. Dzisiaj to przyszło i, i w Łodzi mam nadzieję, że będzie tak samo.